Dzień dobry, za słowem witaj. 17 stycznia w piątek dziś obchodzimy wspomnienie świętego Antoniego Opata. Życzymy wszystkiego dobrego wszystkim Antonim, wszystkim Antkom w dniu dzisiejszym. I wsłuchujemy się w kolejny fragment z Ewangelii według świętego Marka. Posłuchajmy. Gdy po pewnym czasie Jezus wrócił do Kafarnaum, posłyszano, że jest w domu. Zebrało się zatem tylu ludzi, że nawet przed drzwiami nie było miejsca, a on głosił im naukę. I przyszli do niego z paralitykiem, którego niosło czterech. Nie mogąc z powodu tłumu przynieść go do niego, odkryli dach nad miejscem, gdzie Jezus się znajdował i przez otwór spuścili nosze, na których leżał paralityk. Jezus, widząc ich wiarę, rzekł do paralityka: Dziecko, odpuszczone są twoje grzechy. A siedziało tam kilku uczonych w piśmie, którzy myśleli w sercach swoich, czemu on tak mówi? On bluźni. Któż może odpuszczać grzechy prócz jednego Boga? Jezus poznał zaraz w swym duchu, że tak myślą i rzekł do nich, czemu myśli te nurtują w waszych sercach? Cóż jest łatwiej: powiedzieć paralitykowi, odpuszczone są twoje grzechy, czy też powiedzieć, wstań, weź swoje nosze i chodź. Otóż, żebyście wiedzieli, iż sen człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów, rzekł do paralityka, mówię ci, wstań, weź swoje nosze i idź do domu. On wstał, wziął zaraz swoje nosze i wyszedł na oczach wszystkich. Zdumieli się wszyscy i wielbili Boga, mówiąc, nigdy jeszcze nie widzieliśmy czegoś podobnego. Obraz, który nam towarzyszy w dzisiejszej Ewangelii, to obraz otwieranego nad Jezusem dachu, po to, by spuścić przed Jego oblicze łoże, na którym leży paralityk. Wydawało się, że paraliżu nic już nie uleczy, że ten człowiek będzie powoli umierał w tamotności i w bezbronności. Tymczasem niejedno spotkanie z Jezusem ludzi zdesperowanych i wierzących, sprawiło, że paralityk wstał uwolniony od swojej choroby i od swoich grzechów. Dlatego murmy się, wpisując także swoje intencje w komentarze do tego filmu. Panie Jezu Chryste, Ty znasz nasze paraliże, wiesz co nas paraliżuje. Prosimy Cię, podnoś nas, wyzwalaj, uwalniaj, rozgrzaszaj. Ty Panie żyjesz i królujesz na wieki wieku.